Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, nagrywamy szybciutko, ponieważ jesteśmy podczas porannej drzemki. Nie wiem, ile mamy czasu, dlatego bez zbędnych wstępów chciałabym Was dzisiaj zaprosić na film, w którym zanalizujemy sobie przypadek. Zanalizujemy sobie po prostu jeden wpis, który znalazłam dwa dni temu u nas na motywatorkowej grupie. Zapraszam. Żeby już nie tracić czasu, nawet nie lecę po tablet, bo jeszcze nie daj Boże obudzę młodą, niech ona sobie tam śpi. Po prostu powiem Wam, o co chodzi. Pojawiła się na grupie mm, dziewczyna, znaczy może była od dłuższego czasu, to jest zupełnie w ogóle nieważne, po prostu bierzemy sobie jej problem na tapet, bo założę się, że dużo z Was także się z tym zmagało. W każdym razie pojawiła się dziewczyna, która powiedziała, że je chyba bodajże tysiąc siedemset kalorii. Ja tam dokładnie wagi nie pamiętam, ale to było około sześćdziesiąt pięć kilo. Wzrost też był tam metr sześćdziesiąt kilka, prawie że tam metr siedemdziesiąt, jak się nie mylę, lat chyba trzydzieści pięć. I że je tysiąc siedemset i że nie chudnie od dłuższego czasu. I poprosiła o radę. Ja zadałam cykl pytań, wszystko jest w porządku, liczenie jest w porządku, nie znalazłam tam, znaczy wypytałam się o puste kalorie, czy tam nie dosładza, czy nie pije innych rzeczy niż wodę, herbatę i kawę, a jak pije, to właśnie czy są słodzone, nie, nic nie jest słodzone. Nie ćwiczy, ponieważ przeszła operację. I teraz jak ma to zrobić, żeby zacząć chudnąć? Słuchajcie. Bardzo dużo pojawiło się tam komentarzy osób, które sugerują zrobienie badań, sprawdzenie, czy tam tarczycy, czy poziomu cukru i tak dalej, i tak dalej. I to jest super pomysł, bo ja uważam, że powinniśmy się badać i badajmy się wszyscy. Naprawdę, to jest dość świetny pomysł. Niemniej jednak musicie coś wiedzieć. Jeżeli jesteście na jakiejś kaloryczności, która według Was jest ujemnym bilansem kalorycznym i nie chudniecie, to nie jesteście na ujemnym bilansie kalorycznym. Przepraszam, tak jest, po prostu tak jest. I choćby skały srały, choćby wam ludzie wmawiali choroby tarczycy, cokolwiek innego, to to dalej nie jest bycie na ujemnym bilansie kalorycznym. Owszem, możemy chorować na coś, co sprawia, że nasza przemiana materii jest o ileś tam procent mniejsza. Czyli jako osoba na przykład z niedoczynnością tarczycy, jak sobie wszystko policzę, to zamiast mieć na redukcji tysiąc osiemset, tak naprawdę powinnam jeść tysiąc siedemset. Ale jak sami słyszycie, co ja powiedziałam, to są tak małe wartości. To nie jest ym, taki problem, że teraz będąc na diecie, na ujemnym bilansie i kiedy się okazuje, że mam chorobę tarczycy, to tak naprawdę ta choroba jest jakby odpowiedzialna, bo w jakiś magiczny sposób wpłynęła na to, że ja nie chudnę.
No nie, to wszystko się rozbija o tą matmę, cały czas o tą matmę i owszem, choroba może wpływać na tą matmę, ale w nieznaczny sposób. To nie jest osiemdziesiąt procent odpowiedzialności za ujemny bilans. To nie jest podnoszenie tego bilansu aż w tak dużym stopniu. No nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Także jeżeli jesteście na diecie i według Was robicie wszystko i jecie cały czas zgodnie ze swoim zapotrzebowaniem, no to najprawdopodobniej jesteście na zerze kalorycznym albo może nawet na, na dodatnim tym bilansie, jeżeli zdarza Wam się tyć. Jeżeli na przestrzeni na przykład tygodni przybieracie tam po kilogram czy tam po pół kilo, no to najprawdopodobniej jesteście na nadwyżce kalorycznej. Strasznie to trudno zaakceptować i ja to wiem, no bo przecież ja robię wszystko, ja tak świetnie policzyłam. I tam ym, ja to tak wyczułam, że ta osoba, o której ym, mówię, aczkolwiek mówię, to nie jest personalne, ja chciałam po prostu to omówić jako historia, która się zdarza na pewno dużej ilości odchudzających się, ale ja tam wyczułam pretensje do mojej osoby, że, że śmiem się nazywać motywatorką, a, a moją najlepszą radą jest to, żeby przeczekać. Tak, bo tam jeszcze się rozbija rzecz o to, że dziewczyna, która to pisze, przeszła operację i nie jest w stanie wprowadzić ćwiczenia do swojego życia, aktywność fizyczną. Też mamy czasy wirusa w momencie, jak to nagrywam, więc nie można się chwytać takich alternatywnych form tej aktywności, żeby gdzieś iść, a na przykład na basen, który jest świetnym rozwiązaniem dla ludzi, którzy na przykład nie mogą ćwiczyć, bo mają problemy z kręgosłupem, to basen jest bardzo odciążający. Dobra, nieważne to jest. Po pierwsze, dlaczego w ogóle najlepszą radą dla mnie, według mnie jest przeczekanie? Dlatego, że tysiąc siedemset, już uczep-, uczepmy się tych kalorii, które były tam we wpisie, tysiąc siedemset to według mnie jest tak, no względnie mało kalorii. <laughs> Ja wolę tak zjadać dwa tysiące. Wtedy już wiem, że, że jest dużo jedzonka i, i uważam, że dieta taka tysiąc dziewięćset, dwa tysiące dla mnie, osobiście dla mnie. Pamiętajcie, że ja też jestem duża. No, że to jest spoko. I jeżeli jest ktoś, kto się odchudza, znaczy kto myśli, że się odchudza, to nie jest odchudzanie, jeżeli nie jest na ujemnym bilansie. I jest na tysiąc siedemset i już jest sfrustrowany, że nie chudnie. I ja mam jeszcze przyjść i mu powiedzieć, to nie jest ujemny bilans, obetnij to, no to ja wolę powiedzieć albo zwiększ aktywność i zostań na tym tysiąc siedemset, po prostu zwiększ aktywność, albo przeczekaj ten moment, kiedy będziesz mogła wrócić do tej aktywności, bo jeżeli teraz byśmy cięli do tysiąc pięćset, to według mnie frustracja jeszcze bardziej wzrośnie, no bo mamy pierwszą frustrację, bo nie chudniemy, no i druga frustracja, że nie chudniemy, tyle się męczyliśmy i jeszcze trzeba jeść mniej. No to jest straszne. Niestety to wszystko, co ja mówię, to jest pokłosie przyjęcia złego współczynnika aktywności fizycznej. I to jest drugi problem, który dzisiaj tutaj poruszymy. Mianowicie osoba w tym wpisie nadmieniła, że przyjęła współczynnik jeden przecinek cztery. Jest po operacji i nic nie ćwiczy.
Ale uważa, że jak wraca z pracy, to jest osobą bardzo aktywną, że praktycznie nie siada. Ja to rozumiem i to jest w ogóle super, że ktoś nie prowadzi leniwego stylu życia. Tylko musicie coś wiedzieć o dobieraniu współczynników aktywności fizycznej, że możecie po prostu dobrać zły i trzeba się z tym do jasnej cholery pogodzić. Jeżeli dobraliście jeden cztery, który wam wytworzył jakąś tam kaloryczność i odjęliście ileś tam i wyszła wam jakaś tam wartość na redukcji i po miesiącu z ręką na sercu możecie powiedzieć, że jadłam tylko tak, a nic nie zadziałało, to nie ma co szukać w sobie choroby jakiejś skomplikowanej. Po prostu to nie był ujemny bilans. Nawet jak ta choroba jest, a oby nie była, oby jej tam nie było, to to nie jest dla, dalej dla ciebie ujemny bilans. I koniec, kropka. Przyjęcie współczynnika jeden cztery przy zerowej aktywności fizycznej, ale twierdzeniu, że ma się aktywny tryb życia po powrocie do domu, jest według mnie troszeczkę błędne. Dlaczego? Dlatego, że jak się domyślam, do pracy nie chodzimy od trzech dni i aktywni po tej pracy w domu też nie jesteśmy od trzech dni, bo to nie jest tak, że dopiero od tych trzech dni nam się zachciało sprzątać, biegać za dziećmi i tak dalej, i tak dalej. Więc nasz organizm jest mega przyzwyczajony do tego, co robimy. Więc jeden cztery bym powiedziała, że jest dobre dla ludzi, którzy ćwiczą i którzy w ogóle urozmaicają te ćwiczenia. Tutaj też mi się przypomina inny przypadek ym, dziewczyny, która do mnie napisała. Miała problem ze współczynnikiem, a chciała kupić mój jadłospis. I ja z racji tego, że kupujecie moje jadłospisy, pomagam wam je dobrać. I ona chyba jeździła, słuchajcie, dwadzieścia kilometrów na rowerku stacjonarnym dziennie. Pomyślcie sobie, dwadzieścia kilometrów, rower, zajebiście dużo. Bardzo dużo, przecież to jest fantastyczna aktywność fizyczna. To, to spala kalorie, to jest czyste cardio, cudowne jeszcze jak sobie ustawicie jakiś opór, jazda pod górkę, to jest ekstra. No ale jak robicie to od dwóch miesięcy, to to jest nic dla was. To jest nic, to tak samo, mm, no to jest... Patrzcie, jeżeli ja jadę gdzieś autem i mam pierwszą trasę do przebycia, to mój mózg i moje ciało i moje auto wykona większą pracę za pierwszym razem niż za pięćdziesiątym. Dlaczego? Muszę sprawdzić tą trasę, muszę ją sobie ustawić w G P S-ie, będę jechała mega uważnie. Wszystko będzie takie bardziej. Bardziej będę uważna, bardziej będę ostrożna, bardziej będę myśleć, bardziej będę się rozglądać. Najprawdopodobniej spalę jeszcze więcej benzyny, bo będę cały czas jechała na dwójce albo na trójce, wiecie, piłując silnik, bo nie wiem, czy tu za chwilę nie trzeba zahamować, zatrzymać się albo skręcić. Jak pokonuję trasę pięćdziesiąty raz, no to doskonale wiecie, że jedziecie totalnie na luzie, szybko, a może nie szybko, szybciej niż jechaliście i wszystko jest bardziej takie flow macie w tym wszystkim. Tak samo jest w adaptacji naszego organizmu. Jeżeli ja wykonuję jakąś aktywność fizyczną po raz pierwszy, to moje ciało jest w szoku. Jest wysoki puls, jest świetne spalanie, mięśnie pracują, jest, no, o ile wykonujemy daną aktywność dobrze. Jeżeli ja wykonuję ten trening po raz pięćdziesiąty, to ciało mówi I don't care, ja już to znam. Więc dwadzieścia kilometrów na rower-, na rowerku, ale w drugim miesiącu trenowania to jest nic. Dlatego ja Wam często mówię w tych odcinkach o aktywności fizycznej, żeby tasować aktywność fizyczną, żeby to zmieniać, żeby nie mieć tylko jednej ścieżki, a nawet jak macie jeden sport, czyli na przykład ćwiczenia w domu, no to można powiedzieć, że to jest jedna kategoria, to to sobie rozbijać, a to cardio, a to siłowe, a to wzmacniające, a to joga rozciągające, tabata. I wiecie, to sobie mieszać, żeby ten organizm ciągle był w szoku, tak samo jak chodzicie na basen, nie pływać cały czas jednym stylem. Żabką, żabką odkrytą, zakrytą, wziąć deskę, wsadzić między nogi, pod pachy, nie wiem, poczytajcie w necie, co można robić na basenie, ale żeby to w jakiś sposób różnicować. I wracamy do osoby, która przyjęła jeden cztery jako współczynnik aktywności w ciągu dnia przez to, że jest aktywna po pracy. No może to jeden cztery, słuchajcie, działało w pierwszych kilku dniach. A aczkolwiek według mnie to i tak jest troszeczkę za dużo jak na to, że my codziennie wracamy z pracy i codziennie jesteśmy aktywni po pracy. Mam nadzieję, że komuś ten film pomógł i uwierzcie mi, że w momencie, kiedy ja Wam sugeruję, że jecie za dużo, albo ja Wam sugeruję, że przyjęliście za duży współczynnik aktywności w stosunku do tego, jaki prowadzicie styl życia, to moim celem nie jest zrobienie Wam na złość. I pisanie mi takich y, wiadomości z przekąsem, że no taka z ciebie motywatorka, albo odpowiadanie w taki sposób, wiecie, taki kąśliwy, mi nic nie robi, jakby ja idę ze swoim życiem dalej, nie, na mnie to nie wpływa. Ale to wy sobie sami blokujecie myślenie takim właśnie podejściem, pff, ta jasne, co ona może wiedzieć, przecież ja jestem zajebiście aktywna po pracy. To wy dalej jesteście w tej sytuacji, kiedy myślicie, że jesteście na, na diecie, a na niej nie jesteście. Czyli kto tu jest poszkodowany? Tylko i wyłącznie osoba zainteresowana chudnięciem. Przemyślcie to, przemyślcie, czy przypadkiem Was nie dotyczy ten problem, czy to nie jest um, teraz Wasz kamień milowy, na który trafiacie podczas swojej diety i podczas swojego odchudzania. A ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, trzymajcie się, pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału, zostawianiu łapek w górę, dajcie znać, kto został do końca, hashtag słucham do końca. Widzimy się w następnym filmie, słyszymy się w następnym podcaście, kto wie co przed nami. Do usłyszenia i zobaczenia, pa pa!